Przy armacie nie stoi. Ty będziesz płynął za nimi, nie? W razie co?
Strzelają.
Strzela do nas, ale nie ma pomysłu chłopak. To czekaj, to ja pójdę im w abordaż. Jak ty za nimi popłyniesz.
To jak chcesz, to się załaduj, ja ci powiem, kiedy się wystrzelić.
Dobra? Mów kiedy.
Mhm. Dobra, wykręcę teraz trochę.
No.
Uwaga. Lecisz, lecisz.
No. Jestem kociak.
Do nas też płynie czuł.
No?
Tak.
Niech płonie. Mają powtórkę z rozrywki. Zabity. Idę im opuścić kotwicę, trzymaj się.
Opuść, opuść, opuść.
Zabici obydwoje. Stoi w miejscu. Też zabity. Wszyscy są zabici. Skręcam im kotwicą na maksa. Ładuj, kociak, ile wlezie. Rób dziury fiutem.
O, we dwóch idą. Zaci nas dwóch zabitych. Kolejny zabity kociak, strzelaj jak dasz radę. Dziura. Pięknie, topią się. Jeszcze. Trochę niżej.
Teraz muszę opłynąć. Ale się zaczęli fajczyć ostro.
Co? Oni w ogóle nie płyną, bo mają kotwicę opuszczoną, nie?
Tak.
Zabił mnie, udało mu się. Ale zabiłem pięciu przed śmiercią. Skrzynkę mają na pokładzie. Oni mają problem się ugasić, bo tam, gdzie mieli beczkę, to pierwsze to było miejsce, które podpaliłem. <laughs> Masz kulę chyba na pokładzie, czy nie?
Nie wiem, ale na razie
Gdzie oni są? O mój Boże.
trochę dostali.
Czekaj, ja mam kulę wrogów. Płyń tak?
Weszło!
Tańczą.
Ty, to gdzie on tam podeszli? Tam się koleś biega i pali. Wskoczył do wody.
Dobra, widzę. Płyń po prostu w takim razie.
Daj na maksa, bo ja mam...
A, masz działo. Płyń, płyń na nas nie zło.
Ja tylko żagiel, wiesz, zmniejszyłem.
Ej, spalił się tam jeden żywcem, nie? O, ja pierdolę.
Trzy żagle im zrzuciłem.
Ej, on płynie za nami. Czekaj, zestrzelę go.
Beczkę mu rzucę podpaloną. Płyń, płyń.
Tylko chyba uciekł. Kociak.
Do wody? Głębiny. Ładnie, kociak.
Ty, uderzymy w nich, odbij.
Sprawdzę, czy nie ma dziury. Jo, mamy dziurę. Ale nie wiem gdzie. A z tyłu mamy 3 dziury. Kociak, skręcisz, bo ja załatam.
Mhm.
Jeszcze jedna dziura będzie.
Ty, te chamy próbują do nas dopłynąć. Jednego rekin goni.
On ma tą skrzynkę z tego pirata rzadkiego. Wiesz? Tego okrętu ducha ma skrzynkę. Pod wodą gdzieś pływają. Widzę jednego.
Jednego rekin zżera.
Wystarczy poczekać. Płynie. Dostał. Ja ten ze skrzynką do nas tu płynie. Zobacz. Zabiłem go. Skrzynka wypłynęła. Kociak, widzisz ją? Z prawej.
Widzę. Spróbuję złapać.
Zabiłem go i skrzynkę puścił.
Kurwa.
Spudwa. Idź on wybuchło. Starczy, chyba pójdzie na dno.
<laughs> Położony cały. Co oni tu mieli? Nic. Trochę desek.
Zawsze coś. Ty, płynie znowu kolejny. Już na tej płynie.
<laughs> Czekaj, wystrzelę się w ich stronę.
Jak się czułem, że ze slupem przegrali. A my jak te kurde sępy, nie?
Wolno to nie. Może popraw kilka razy. Chociaż chodź.
Jak oni to odbudowywują cały czas.
O? Płynie jeden mi na statek.
To oni się elegancko załatali, wiesz?
No, już poprawiam. Poczekaj. Robimy orkiestrę.
Musisz im tu napierdolić, co?
Strzałów dostali. Co?
Elegancko, elegancko. Zaraz pójdą na dno.
U mnie ty we wodzie, za mną płyną. A kolesia dwa rekiny gonią mnie. A za mną w płynie. Zać pot.
Poszli na dno.
Ja? Jeden jest w wodzie, koczek.
Mhm, ja też.
Zażarły go rekiny. Trzy rekiny go zażarły. Ci, żebyś dopłynął.